Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W uniwersum D C istniało trzynaście potężnych korpusów latarni, które czerpały swoje moce z emocjonalnego widma elektromagnetycznego. Pełniły one rolę kosmicznych strażników i obrońców wszechświata, ale i organizacji zrzeszających superzłoczyńców, którzy również czerpali swoje moce z potężnych pierścieni. Dla Ziemian najbardziej znanym oddziałem tej organizacji był Korpus Zielonych Latarni, który pod swoim protektoratem miał również naszą planetę Ziemię. W dzisiejszym materiale chciałem opowiedzieć wam ogólnie o korpusach, a jeśli temat was zaciekawi, omówimy najciekawsze z nich z osobna. Posłuchajcie, na początku wszechświata zrodziło się siedem różnych istot, z których każda reprezentowała potęgę siły woli, strachu, agresji, czy też współczucia i nadziei. To właśnie owe byty stały się inspiracją do powstania pierwszych korpusów latarni, które posiadały ich moce zaklęte w potężne pierścienie. Chociaż na przestrzeni setek lat powstawały również bardziej mroczne wersje tych ugrupowań, czerpiące energię z innych potężnych nikczemnych bytów, ukrywających się w mrokach kosmosu. Pierwszym korpusem byli zieloni, którzy ujarzmili moce siły woli Ion, a ich zadaniem było utrzymanie porządku w całym wszechświecie jako międzygalaktyczna policja. Nowi rekruci pozyskiwani przez tą organizację byli wyłaniani spośród istot, które wykazały się umiejętnością przełamywania strachu podczas beznadziejnej sytuacji. Następnie każdy wybraniec otrzymywał swój pierścień, który pozwalał generować mu konstrukcję z utwardzonego światła, ograniczone jedynie wolą i wyobraźnią użytkownika. Główną zasadą tego korpusu było oczywiście niezabijanie przeciwników, a jeśli któryś z członków organizacji złamał tą zasadę, był błyskawicznie pozbawiony statusu latarni i poddawany osądowi strażników. Niedługo po powstaniu Zielonych Latarni powstało kolejne sześć korpusów, w tym owiani złą sławą Sinestro Corps, zwani Żółtymi Latarniami, reprezentujący aspekt strachu. Był to korpus złożony z superzłoczyńców z legendarnym Sinestro na czele. Jednak co ciekawe, nie byli najbardziej złowrogimi, niebezpiecznymi latarniami. Do takowych można byłoby zaliczyć korpus Czarnych Latarni, posiadający moce wskrzeszania umarłych i kontrolowania śmierci. Ich celem istnienia było wybicie wszelkich istot żywych i zdominowanie uniwersum. Dobrze znany był również korpus Czerwonych Latarni reprezentujący aspekt gniewu i agresji, który dawał im ogromne destrukcyjne moce. Ich pierścienie pozwalały im na swobodne wysadzanie ciał niebieskich wielkości gwiazd i mimo że zazwyczaj stawali po stronie zła, w wyjątkowych sytuacjach potrafili pomóc zielonym latarniom, gdy ci przegrywali z potężniejszym wrogiem. Najsilniejszym korpusem stojącym stricte po stronie dobra były zaś białe latarnie, które posiadały pierścienie zasilane pełną gamą emocji reprezentowanych przez inne latarnie. Ich celem było dążenie do harmonii i równowagi we wszechświecie, dlatego też interweniowali dopiero w momencie, gdy któraś ze stron wiecznego konfliktu przechylała szalę zwycięstwa na swoją stronę. W ramach ciekawostki, oprócz korpusów reprezentujących aspekty emocji, istniały również ugrupowania reprezentujące moce natury i wśród nich wyróżniały się korpusy smoczej i żółwiej latarni. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!